Jarosławowi Kaczyńskiemu w ciągu tych ostatnich lat wyrósł bardzo silny konkurent.
To znaczy, że on jest gotów tutaj rzucić Kaczyńskiemu rękawicę.
Nie jest przypadkiem też argumentem za tym, żeby ta koalicja dalej trwała w jedności.
Solidarna Polska jest ciągle partnerem słabszym.
Pójście w przyspieszone wybory to jest duże ryzyko tego, że nie będzie miał większości w kolejnym rozdaniu.
To jest raczej osoba, która po prostu zobaczyła w PiSie pewną opcję dla siebie godnościową i porozumienie Jarosław-Zbigniew mogłoby być jeszcze bardziej upokarzające niż Jarosław-Jarosław. To poważny krok, to jest postulat, tak.
Te słowa mogą być ważne. Pytanie, jak Lewica opowie swoje zachowanie.
Ważny był interes ofiar przemocy.
Największy obrońca zwierząt w Polsce, Jarosław Kaczyński.
Tak.
Rozmowy strajków wznawiamy nadawanie w bardzo ciekawym dla polskiej polityki momencie, bo trwa kryzys w koalicji rządzącej po głosowaniu w sprawie ustawy o ochronie zwierząt. Jarosław Kaczyński musi się mierzyć z buntem na pokładzie. W tej chwili już trzeszczy w szwach koalicja, być może nie będzie już w Zjednoczonej Prawicy Solidarnej Polski. Nie wiadomo, co dalej z Jarosławem Gowinem. Jak ci się wydaje, do jakiego stopnia to, co w tej chwili robi Jarosław Kaczyński, jest realną próbą pozbycia się koalicjantów, a do jakiego stopnia jest to spektakl obliczony na potrzeby mediów, w którym Jarosław Kaczyński chce pokazać, że symbolicznie karze tych, którzy zagłosowali przeciwko proponowanej przez niego ustawie przedwczoraj.
Myślę, że spektakl to jednak nie jest. Myślę, że jest to moment dla Jarosława Kaczyńskiego bardzo trudny i jest to ten moment, w którym on musi udowodnić, że naprawdę ciągle to on, być może z drugiego szeregu, spoza rządu, ale jednak to ciągle on tym rządem tutaj kieruje. I że to Polska będzie się zmierzać w takim kierunku, w jakim on ustali, że nie będzie żadnego raptownego skrętu w prawo, jaki usuflował Zbigniew Ziobro, który, przypomnijmy, w ostatnich miesiącach stał się twarzą tego ataku na osoby LGBT, w ogóle na całą społeczność wszystkich, którzy odbiegają od narodowo-katolickiego wzorca. Bo wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński miał zupełnie inny pomysł na Polskę w najbliższych miesiącach. Jarosław Kaczyński razem z Mateuszem Morawieckim, który już w tej chwili cieszy się jego pełnym zaufaniem, chciał się jednak skupić na rozwiązywaniu problemów gospodarczych, na pewnym wyciszeniu emocji. Teraz mamy 3 lata bez wyborów, nie ma potrzeby nakręcania takiej huśtawki nastrojów, jaka się działa w ostatnim okresie. Tymczasem Zbigniew Ziobro dalej tą prawicę polską, Zjednoczoną Prawicę pchał w kierunku dyskusji światopoglądowych, które Polaków by po prostu zmęczyły. I teraz Jarosław Kaczyński musi stanowczo powiedzieć temu dosyć, musi to zatrzymać. Nie może dopuścić do tego, żeby ktoś narzucał mu agendę. Nawet jeżeli Jarosław Kaczyński przecież też jest politykiem prawicowym i się z tą agendą w jakimś stopniu zgadza.
Ryszard Łuczyn, publicysta polityki, napisał dzisiaj, że Jarosław Kaczyński przekroczył już Rubikon i po tym, co stało się teraz, po tych słowach, które padły, już nie ma wyboru i musi zniszczyć swoich koalicjantów. Ja natomiast zastanawiam się, jaką alternatywę ma w tej chwili prezes Prawa i Sprawiedliwości, bo Przyspieszone wybory w sytuacji, kiedy do Sejmu weszły prawdopodobnie te ugrupowania, no bo Lewica myślę, że jeszcze by się prześlizgnęła, podobnie też Polskie Stronnictwo Ludowe, a mamy jeszcze przecież formację Szymona Hołowni, która tam orbituje w okolicach 10%, ma ten efekt nowości.
Jeszcze tak. Znaczy właśnie problem polega na tym, że wiesz co, może właśnie o to chodzi, myślę, że my jej jeszcze nie mamy, bo Szymon Hołownia na razie rozbudowuje struktury, tworzy swoją platformę programową, natomiast jeszcze
No już nawet transfery przeprowadza. Ostatni kazus Hanny Gill-Piątek.
zdobył pierwszą przedstawicielkę w Sejmie, natomiast on ciągle jeszcze się nie ukonstytuował i dlatego jeżeli tutaj już nawiązujemy do wcześniejszych wyborów, to myślę, że właśnie dla Jarosława Kaczyńskiego ten moment wbrew pozorom nie jest zły, bo nie ma jeszcze ani nowej Solidarności Rafała Trzaskowskiego, jeśli w ogóle powstanie.
Mhm. No ja myślę, że jest w tym coś, co powiedział Przemysław Czarnek, poseł PiS-u, że ruch Trzaskowskiego spłynął razem z tymi ściekami. To bardzo okrutna tutaj analogia, ale też faktycznie już w tej chwili nikt nie mówi o tym ruchu Trzaskowskiego. Także myślę, że tutaj możemy przekreślić w ogóle tą formację.
Więc no niestety, no okrutne, ale prawdziwe. Więc tak jak mówię, no ruch Trzaskowskiego się nie ukonstytuował, ruch Hołowni pracuje nad swoim ukonstytuowaniem się, ale to jest ciągle ten etap wstępny. To nie jest ten moment, kiedy oni już mają gotowe listy na przykład na wybory, są gotowi rozpocząć skoordynowaną pracę w kampanii wyborczej. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość ciągle jest na fali. Jarosław Kaczyński ciągle jest w stanie na ludzi, którzy są w PiSie, wpłynąć. On jest w stanie na przykład im wytłumaczyć, jaką stawkę mają te wybory dla nich osobiście. Chodzi mi tutaj o tych wszystkich ludzi, którzy za sprawą PiS dostali się do Telewizji Polskiej, dostali się do spółek Skarbu Państwa. Przecież jeżeli PiS teraz straci władzę, to ci ludzie znów będą bez zajęcia i jeszcze będą z tym odium brali udział w najbardziej zuchwałej próbie zawłaszczania państwa.
Ale czy ten argument o spółkach Skarbu Państwa nie jest przypadkiem też argumentem za tym, żeby ta koalicja dalej trwała w jedności? Spójrzmy, jakie profity ma Zbigniew Ziobro, który tą swoją partię rozwija, odpala te konwencje, sam siebie stawia jako twarz, jakiego szeryfa tej reformy sprawiedliwości. Ziobro dzieli, Ziobro rządzi, Ziobro oskarża, cały czas jest w ofensywie, tak? Jarosławowi Kaczyńskiemu w ciągu tych ostatnich lat wyrósł bardzo silny konkurent. I teraz uważam, że Ziobrze kompletnie nie opłaca się w tej chwili opuszczać tej koalicji. Moim zdaniem on odgrywa spektakl, mając na uwadze to, że Jarosław Kaczyński nie ma bez niego większości w Sejmie. Z kolei Jarosław Kaczyński, pójście w przyspieszone wybory, to jest duże ryzyko tego, że nie będzie miał większości w kolejnym rozdaniu. I wtedy będzie musiał szukać koalicjantów. Jak wiadomo, Jarosław Kaczyński nie znosi być politycznie zależny od nikogo. Między innymi też taka jest geneza tego kryzysu, że po wyborach w 2019 roku bez Solidarnej Polski, bez porozumienia Jarosław Kaczyński już nie ma większości. Mieliśmy ten kryzys w maju, kiedy było porozumienie dwóch Jarosławów, bardzo upokarzające dla Jarosława Kaczyńskiego i on tego nie zapomniał. Więc w kolejnych wyborach, tych przyspieszonych, PiS prawdopodobnie nie będzie miał większości przy tylu partiach, które wejdą do parlamentu. Prawdopodobnie wzmocni się Konfederacja.
Solidarna Polska, jeśli będzie startować osobno, zabierze, przypuszczam, 4-5 punktów procentowych, więc dla Jarosława Kaczyńskiego to jest ryzyko, które już kiedyś podjął 2000, podczas rozbijając koalicję z Samoobroną i Ligą Polskich Rodzin i wtedy przegrał, na długo tracąc władzę. Pytanie, czy Jarosław Kaczyński teraz podejmie to ryzyko, czy jednak spróbuje się dogadać i z Gowinem, i z Ziobrą, bo moim zdaniem z perspektywy PiS-u dalsze trwanie tej koalicji, dogadanie się wspólne jest najbezpieczniejszym rozwiązaniem w tym momencie.
Mówisz o ryzyku, przed jakim stanął Jarosław Kaczyński, natomiast muszę powiedzieć, że dla Zbigniewa Ziobry to też jest sytuacja bardzo ryzykowna, bo zgodzę się z Tobą, że faktycznie Solidarna Polska też wyszarpała duży kawałek tego tortu, właśnie jeśli chodzi o spółki Skarbu Państwa, jeśli chodzi o media. Naprawdę no, można powiedzieć, że ilość tych intratnych stanowisk, które oni dla siebie zgarnęli, jest wręcz nieproporcjonalna do tego, ilu mają realnie parlamentarzystów w Sejmie. Natomiast jeżeli Zbigniew Ziobro chciał się utrzymać w tym układzie i spokojnie konsolidować swoją pozycję, to nie powinien był stanowczo występować przeciwko tak zwanej ustawie bezkarnościowej. Jeżeli zdecydował się to zrobić, to znaczy, że on jest gotów tutaj rzucić Kaczyńskiemu rękawicę i Kaczyński będzie, nie chcę powiedzieć zmuszony się bronić, ale po prostu no, powiedziałeś, że Kaczyński nie lubi być zależny. Kaczyński nie lubi też zabiegać o swoich słabszych partnerów, a Solidarna Polska jest ciągle partnerem słabszym. Jarosław Kaczyński, gdyby chciał utrzymać tą koalicję w obecnym kształcie, musiałby odbyć kolejne negocjacje i porozumienie Jarosław-Zbigniew mogłoby być jeszcze bardziej upokarzające niż Jarosław-Jarosław, to przed wyborami. A pamiętaj, że jednak w kampanii wyborczej, jednak to po stronie tego obozu, który jest w danym momencie przy władzy, czyli rządu Morawieckiego, będą ciągle te zasoby, jakie daje aparat państwowy. Będzie po ich stronie będą ciągle państwowe media. Poza tym Mateusz Morawiecki jest ciągle tym politykiem, który cieszy się ogromnym zaufaniem Polaków. Ciągle to jest Morawiecki, nie Zbigniew Ziobro. To Morawiecki się ciągle kojarzy z programami socjalnymi PiS-u, kojarzy się z tą dobrą koniunkturą w gospodarce, która się ukształtowała przez ostatnie lata.
Z kolei Ziobro się kojarzy bardziej z ofensywą ideologiczną, więc też jest to elektorat, który bardziej jest tak emocjonalnie lubi być łechtany tego typu ofensywą, deptaniem ludzi, atakami na lewicę, tak?
Tak, tak. I to tak, tu moglibyśmy przy tej okazji tej kampanii zobaczyć, kto tak naprawdę zapewniał PiS-owi wygraną. Czy to byli ludzie bardziej nastawieni ideologicznie, czy to byli ludzie bardziej nastawieni pragmatycznie, dla których PiS realizował ich realne potrzeby. I tutaj można przywołać badania socjologiczne zrobione przed ostatnimi wyborami, z których wynikało, że jednak przeciętny wyborca PiS-u to nie jest osoba, która na co dzień żyje biciem gejów.
To jest raczej osoba, która po prostu zobaczyła w PiSie pewną opcję dla siebie godnościową, pewną tutaj realizację swoich potrzeb. Oczywiście to nie zmienia faktu, że kiedy taki wyborca ciągle słyszy o tym, że dobry Polak musi się sprzeciwiać zarazie LGBT, to te hasła też jakoś nie zakorzeniają mu się w głowie.
Ja przypuszczam, że Zbigniew Ziobro celuje w tak konkretny segment wyborców PiSu, który jednak dla którego jest ważny taki język. Natomiast jestem ciekaw, co myślisz o trzecim wyjściu, jakie w tej chwili ma prezes Prawa i Sprawiedliwości, czyli koalicji z Polskim Stronnictwem Ludowym, które mogą być jednak wyjściem. Z koalicji ze Zjednoczonej Prawicy wylatuje Zbigniew Ziobro, zostaje Jarosław Gowin, wchodzą posłowie PSL-u.
Ale przecież PSL jeszcze niedawno był z PiS-em w stanie wojny na wsi, wojny o elektorat wiejski. I to wojny, w której się obronił, ale pytanie brzmi na jak długo.
Ten motyw się pojawia. Właśnie mnie to interesuje, dlaczego on się pojawia. Moim zdaniem celowo on jest prokurowany przez pewne ośrodki propagandowe Prawa i Sprawiedliwości, żeby wysłać sygnał do koalicjantów, że PiS ma też alternatywę. Według mnie też raczej to jest mało prawdopodobne dla Władysława Kosiniaka-Kamysza, któremu PiS podżera ten elektorat już od kilku lat, byłaby to polityczna śmierć.
Ja ci przypomnę taki incydent sprzed kilku dni dosłownie, gdzie Mateusz Morawiecki pojechał na święto polskiej wsi gdzieś w Wielkopolskę i tam odczytał zresztą list od Jarosława Kaczyńskiego, w którym pełen pochwał pod adresem polskich rolników, w ogóle producentów żywności, w którym też Mateusz Morawiecki sformułował taką bardzo niekonkretną obietnicę, ale jednak poważną, że kolejnym celem kolejnego programu socjalnego PiS będzie zrekompensowanie strat, jakie poniosła polska wieś w czasie transformacji, zwłaszcza wsie popegr-owskie. Oczywiście można tu rozłożyć ręce i powiedzieć, no 30 lat po fakcie to można sobie tutaj obiecywać, ale jednak to jest naprawdę poważny krok, to jest poważny krok propagandowy, tak, i to właśnie w wojnie z PSL-em.
Te słowa mogą być ważne dla ludzi, którzy mieszkają na wsi, tak.
W wojnie podjazdowej, nawet jeśli ona teraz trochę ucichła, bo do wyborów jest jeszcze dużo czasu.
I pewnie właśnie ci wyborcy będą celem, będą kąskiem dla PiSu w tej kampanii wyborczej, jeśli będziemy mieć przyspieszone wybory. W dniach poprzedzających głosowanie nad ustawą o ochronie zwierząt aktywni byli też politycy lewicy. Adrian Zandberg perorował w parlamencie, było tam dobre przemówienie, padły słowa o brunatnych ławach, o pacynkach biznesu futrzarskiego, tak, także było uderzenie w skrajną prawicę. To oczywiście mogło się podobać, ale czy lewica jest w stanie wyciągnąć twoim zdaniem jakieś polityczne korzyści z tej całej sytuacji? Bo wiadomo, że tutaj było podbicie stawki, że Lewica chciała między innymi powołania Rzecznika Praw Zwierząt, korzystając z tego korzystnego klimatu.
Czy lewa strona sceny politycznej może skorzystać na tym obecnym zamieszaniu?
Czy tutaj odpowiedź jest dwojaka? Bo przede wszystkim no, pamiętajmy o tym, że Lewica nie mogła zagłosować inaczej. Czy ty jako wyborca Lewicy byś im wybaczył głosowanie przeciwko takiej ustawie, takiej, jak mówią obrońcy praw zwierząt, no, historycznej ustawie?
Myślę, że żaden wyborca lewicy by tego nie wybaczył.
Oczywiście, no właśnie, to był postulat, tak.
Tylko pytanie, jak lewica opowie swoje zachowanie w tym momencie, nie? Było kluczowe w tym momencie.
Czy wiesz, ja myślę, że ja sobie potrafię wyobrazić, jak oni to opowiedzą, ponieważ w wielu już wypadkach Lewica podkreślała, że jeżeli będą wchodziły w grę dobre ustawy, które realnie poprawiają los czy to ludzi, czy to jak w tym wypadku zwierząt, to Lewica po prostu będzie za nimi podnosić rękę, nieważne kto je wniósł, nieważne kto był za, kto był przeciw. Lewica tutaj ma swój kompas moralny, swój zestaw wartości i będzie działać w tym duchu. No, mieliśmy zresztą już jeden precedens, to była ustawa o izolowaniu sprawców przemocy domowej od osób, które padły ich ofiarą. Ta ustawa, dokładnie te regulacje umożliwiające natychmiastową izolację sprawcy, one wyszły przecież z Ministerstwa Sprawiedliwości i nikt na lewicy wtedy się nie zastanawiał, czy można głosować razem z ziobrystami za ustawą, czy to w ogóle wypada. Nie, ważny był interes ofiar przemocy i lewica po stronie tych ofiar stanęła. Natomiast z tą ustawą kojarzy się Jarosław Kaczyński, ewentualnie jeszcze jego kot.
Największy obrońca zwierząt w Polsce, Jarosław Kaczyński.
Tak, tak. Nie lewica, nawet nie otwarte klatki, które mają przecież tak ogromną, piękną kartę, jeśli chodzi o walkę z patologiami na fermach.
I które przez wiele lat też lobbowały za tym, co w tej chwili zostało zadekretowane.
Tak, tak.
Tak, to.
Niestety teraz mówi się o Jarosławie Kaczyńskim, ewentualnie mówi się o tym, że posłowie Konfederacji okazali się ludźmi bez serca, ponieważ stosowali tą wielogodzinną obstrukcję podczas jeszcze prac komisji sejmowej. Natomiast Lewica nie będzie kojarzona z tą ustawą i naprawdę tutaj nawet najlepsze przemówienia Zandberga niewiele pomogą. I w ogóle muszę powiedzieć, że to jest naprawdę no, sytuacja klubu parlamentarnego Lewicy w ogóle w ostatnim czasie ma nawet pewne cechy tragizmu dla mnie. Bo Lewica w czasie kryzysu ekonomicznego, który jednak dotknął Polskę już od kilku miesięcy, jest jedyną siłą, która konsekwentnie naprawdę zwraca uwagę na pracowników, na w ogóle na bezrobotnych, na to, że umowy śmieciowe okazały się naprawdę straszliwą patologią. One są teraz przyczyną, dla której miliony ludzi znalazły się bez środków do życia. I te postulaty znikają. Bo Lewica nie ma własnych silnych mediów, nie ma swojego głosu, który jakby głos Lewicy stosunkowo łatwo jest pominąć. I w rezultacie ta główna debata publiczna ciągle omija te tematy, o których mówi Lewica, a one są obiektywnie bardzo istotne.
Czy nie dotykamy w tym momencie po raz kolejny tego samego problemu? Lewica ma dobrą agendę, Lewica potrafi się zachować.
Trafnie diagnozuje aktualne punkty napięć społecznych, ale nie potrafi się przebić ze swoim przekazem, dlatego że nie ma swoich mediów. Nie ma tuby, za pomocą której byłaby pewna powtarzalność komunikatów, byliby eksponowani liderzy i hasła. Po raz kolejny stoimy przed tym samym problemem.
Co, to jest tak, to jest jedna sprawa, a druga rzecz, którą chciałabym tutaj wypowiedzieć, to jest to, że też lewicy też trochę brakuje odwagi, żeby mocniej uderzyć pięścią w stół. Bo na przykład podczas ostatniej konwencji programowej,
Czyli może jednak nie do końca potrafi wyczuć odpowiednie emocje społeczne, które należałoby przycisnąć.
być może masz rację, bo lewica potrafi merytorycznie zdiagnozować problemy, potrafi nawet merytorycznie przygotować odpowiedzi na te problemy, natomiast jeśli chodzi o komunikowanie się, to tutaj dla mnie jest rzeczą kompletnie niezrozumiałą, dlaczego lewica cały czas idzie w taką retorykę merytokratyczną, taką retorykę, że będziemy partią dla wszystkich, i dla pracodawców, i dla przedsiębiorców, i dla jednych, i dla drugich, no po prostu dla każdego.
To smutne, ale to nie jest doceniane w społeczeństwie.
A tymczasem właśnie okazuje się, że polskiemu społeczeństwu w tych trudnych czasach bardziej się podoba, kiedy ktoś posługuje się ostrym językiem.
Nie jest gratyfikowane w sondażach chociażby, tak.
Kiedy się mówi nie do wszystkich, tylko do jakiejś konkretnej grupy i się do niej bardzo i bardzo stanowczo obiecuje się jej poprawę sytuacji.
No cóż, z pewnością lewica może jeszcze się sporo uczyć, jeśli chodzi o zarządzanie emocjami społecznymi, formułowanie języka. Z pewnością by się przydały lewicowe media, które mogłyby nagłaśniać stanowiska lewicy. Jednym z takich mediów jest portal Strajk, jest kanał rozmowy Strajku, do którego subskrybowania serdecznie Państwa zapraszamy. Piotr Nowak,
Małgorzata Kulbaczewska-Figat.
widzimy się już niebawem.